Radio nauczyło mnie pracy w stresujących warunkach i tego, że w 50 sekund, w porywach czasem do minuty, da się opowiedzieć naprawdę o najbardziej zawiłych światowych konfliktach, bo w radiu, Radiu TOK FM, pracuję w dziale zagranicznym.
Praca w radiu nauczyła mnie przede wszystkim współpracy, bo radiowiec to jest taki gatunek dziennikarza, który sobie pomaga bardzo wyjątkowo, ale też paru dziwnych rzeczy, jak na przykład zabieranie mikrofonu wszędzie, gdzie się da, nawet pod prysznic i narzekania, jak jest za mało pracy. To jakoś chyba w drugą stronę powinno działać, ale w radiu jest jak jest.
Radio nauczyło mnie trzech rzeczy. Pierwsza to punktualność, druga, że nawet 30 sekund to bardzo dużo czasu. I trzecia rzecz, trzeba słuchać tego, co mówią ludzie, bo wtedy powstają najlepsze materiały.
Radio otworzyło mi oczy i uszy na świat. Nauczyło mnie słuchać, ale też mówić.
Praca w radio uczy mnie precyzji i dokładności, bo TOK FM to radio informacyjne, a więc dużo treści, które codziennie muszę chłonąć i przetwarzać.
Praca w radiu, zwłaszcza informacyjnym, nauczyła mnie, że zdarzają się takie dni, kiedy wszystkie plany trzeba wyrzucić do kosza i trzeba od nowa umówić gości, wymyślić program i opowiedzieć o zupełnie nowym temacie. I szczerze mówiąc, takie programy chyba są najlepsze.
A tak poza tym to staram się dobrze bawić i cieszyć się tym, co tutaj robimy.